Jedziemy z kolejnymi próbami w Most Wantedzie. Próba numer piętnaście tym razem, czyli już będzie następna czasówka. I autkiem, którym będziemy jechać, to jest Subaru Impreza. Mm. A jestem ciekaw, jak nim pójdzie, bo Imprezą ogólnie jeździłem dość rzadko. Bardzo rzadko w Need for Speedach jeździłem. Nie wiem, jakie jest wasze zdanie na temat e, Imprezki. Czy lubicie to auto, czy lubiliście chociażby, nie wiem, w Colinie McRae albo w innych rajdówkach? Bo ja ogólnie byłem zawsze wie-, większym fanem Lancera niż e, Imprezki. Imprezką to nie jeździłem za często. Może raz tylko w Karbonie kiedyś sprawdziłem sobie ją i spisywała się ona tak średnio. Ale mam nadzieję, że tu sobie jakoś poradzi, szczególnie, że widzę, że się nią dość ciężko skręca.
Attention all units. Attention all units.
Okej, może przyspieszmy, żebyśmy nie mieli zaraz hurry up!
Eastbound using any unit to clear and head up that way.
Czyli szybciej, szybciej. Okej, przyspieszmy, żeby tu nas nie gonili.
Suspect vehicle is a blue Subaru.
Blue Subaru. Okej, na razie jest e, względny spokój. O, przy-, spróbujmy przejechać na skróty, bez spowalniacza. A widzicie, udało się. Okej, cztery bramki, jeszcze nie jest nawet połowa wyścigu. O, będzie pościg. Gdybyśmy tu skręcali, to nie byłoby. Ale ponieważ jedziemy prosto, to niebiescy nas zaraz zaczną gonić znowu. Opla! No ale no ciężko się tym jedzie, naprawdę. Bardzo ciężko. Strasznie wolno skręca. No ten jeszcze się rozwalił. O, w budkę. No jak mi przykro. Okej, przejdziemy sobie tędy. Z drogi. Ja tu się śpieszę do e, bramki. Okej, ja pojadę tędy. <laughs> Oni w ogóle pojechali inną drogą. Most na górze mostem. Okej, tutaj na spowalniaczu, bo mamy bardzo ostry zakręt jak brzytwa. Ale to nie koniec problemów. Widać, że mamy więcej tych nieoznakowanych radiowozów. Więc nie odpuszczą nam tak łatwo.
Okej, ale no strasznie to topornie skręca. A Lancerem to bez problemu bym poradził sobie z tymi zakrętami. Przynajmniej z pościg zgubiliśmy i zobaczcie, jak równo czterdzieści sekund mamy.
Vehicle was last seen heading eastbound on Cannery Way.
Ładnie, ładnie.
Ten block radius on quadrant has been authorized by supervisor. Details will be provided on your screen.
Uh, ten four dispatch, Charlie two four requesting air support. This is a big zone to cover.
Okej, czy będzie czterdzieści pięć? Będzie czterdzieści pięć. Wiedziałem. trzy czternaście, a mieliśmy chyba cztery minuty, więc naprawdę spory zapas zyskaliśmy. No ale niestety z Subaru Impreza to tak nie spisuje się tak za dobrze. Dobrze, że w karierze nie wybrałem, bo inaczej to nie byłoby za dobre. No, ale ważne, że kolejna próba zaliczona, więc co? Widzimy się niedługo w kolejnych. Trzymajcie się, cześć.